Nieco ponad trzysta tysięcy wyda gmina na zakup kamienicy przy ulicy dwudziestego dziewiątego listopada. Niektórzy radni byli zaskoczeni takim wydatkiem inwestycyjnym.
Mowa o kamienicy oznaczonej numerem jedenaście. Mieści się tu mieszkanie i lokal użytkowy. W sumie budynek ma sto pięćdziesiąt jeden metrów kwadratowych powierzchni użytkowej i niewielką działkę. Rzeczoznawca wycenił wartość tego obiektu na trzysta trzy tysiące złotych. Cenę zaakceptował właściciel kamienicy i ostatnio także radni. Nie wszyscy jednak podnieśli rękę bez dodatkowych pytań. Cena i zamiar gminy zakupienia nieruchomości zaskoczył radnego Tadeusza Mikłasa.
Jako cyfra i ognia, bo jest to tysiąc osiemset trzydzieści jeden złotych za jeden metr kwadratowy. No to ja sobie nie wyobrażam, jak nas stać na, na e, nabywanie, powiedzmy, tych nieruchomości po, aż po takiej cenie. Jedną działkę mieliśmy prawie za trzysta czterdzieści tysięcy na ulicy Wodzińskiej, teraz kupujemy e, za ponad trzysta tysięcy znowu.
Rzeczywiście kwota tysiąc osiemset złotych za metr kwadratowy może wydawać się duża, jednak tylko temu, kto nie zna realiów cenowych w przypadku nieruchomości w tej części miasta, przekonywała Iwona Faron z chrzanowskiego magistratu.
Użytkowej budynku. I zgodnie z operatem szacunkowym zleconym i wykonanym, zleconym przez gminę, czyli wykonanym na zlecenie przez gminę, cena metra kwadratowego powierzchni użytkowej w tej części miasta użytkowanego na cele mieszkalne i nie tylko, to dwa tysiące dwadzieścia siedem złotych za metr kwadratowy.
W tej sytuacji kwota, za jaką budynek kupuje gmina, nie wydaje się już tak szokująca. Tym bardziej, że na przetargach organizowanych przez miasto na sprzedaż nieruchomości w tym terenie ceny za metr powierzchni były zdecydowanie wyższe.
Lub krakowskiej, garncarskiej była ponad sześć tysięcy złotych za metr kwadratowy powierzchni użytkowej, a tutaj jesteśmy kilkadziesiąt metrów wyżej, niżej. I jak można powiedzieć, że rzeczoznawca nie uwzględnił stanu technicznego tej substancji, która jest przedmiotem nabycia?
Dla miasta ta kamienica ma sporą wartość także z innego powodu. Wspomniany budynek sąsiaduje z gminnymi nieruchomościami i błędem byłoby, gdyby nie znalazł się w zasobach gminy, zwłaszcza patrząc na to w pewnej perspektywie związanej z planami miasta na kolejne lata.
Mamy taki, taką dziurę, dziurę jak w serze naszych nieruchomości. My nad tymi nieruchomościami też przygotowujemy je docelowo do tego, aby udostępnić na cele inwestycyjne. Stąd ym, moglibyśmy tylko żałować, gdybyśmy nie skorzystali ze sposobności i nie nabyli tej nieruchomości do zasobu.
Miasto chce kupić kamienicę, a docelowo ją wyburzyć. Przestrzeń miejska w tym rejonie ma być porządkowana i zagospodarowana według pewnej spójnej koncepcji. Gdyby gmina nie nabyła nieruchomości, w przyszłości właściciele mogliby zablokować plany w tym zakresie.